Witajcie, witajcie, ja jestem Gryplim, to jest kolejny odcinek z Awatara, z Avatar Imperium serwera, tak właściwie taką on nosi nazwę, czyli tego Hidden Clouda, z którego serii... Nieważne. Na którego pomysł... Co? Co chcę powiedzieć? <laughs> Nieważne. Pomysł na tą serię bardzo wam się spodobał, tak, o to mi chodziło, to chciałem powiedzieć. Co mnie szczerze powiedziawszy cieszy, bo plugin bardzo mi się podoba. Po ostatnim odcinku nawiązałem z Oj, zbugowało mi się coś, trudno.
Oj.
<laughs> No cóż, bugują się niestety niektóre rzeczy. Po ostatnim odcinku skontaktował się ze mną właściciel tego serwera, oferując w ramach podziękowań za to, że sprowadzam mu tutaj graczy na ten serwer, oferując mi i bodaj innym czterem osobom rangę Elementala, czyli to jest coś w rodzaju donatora. Ta ranga to daje to, że możemy używać wszystkich magii, tak jak robił to Avatar. Tak jak to robi to Avatar, z tym, że jest nasz...
Jestem elementarzem.
<laughs> Jestem elementarzem. Z tym, że jest nas trochę więcej niż jeden. Tak jak to było w bajce, ale to mniejsza z tym. Janusz Sio. Niedobry Janusz. Nieposłuszny. I teraz tak, moi drodzy. Pytacie mnóstwo razy. Gryplim, Gryplim, jak się dostać, jak ty mi do gildii, jak się dostać do gildii, kiedy będzie rekrutacja i takie tam pierdoły.
Kiedy Avatar?
Kiedy Avatar? Więc w tym momencie ja mówię wam, odpowiadam wam na to pytanie następująco. Na TS-ie, który jest podany w opisie, jest to ts.pokeblock.pl. Janusz, ty zły, niedobry sio. Ćwe. No przeszkadza, no niedobry Janusz, no. Na tym TS-ie w strefie YouTube pod moim kanałem, pod kanałem Gryplim będzie kanał o nazwie Rekrutacja do gildii, coś takiego.
O, parkurze.
Jeżeli nie będzie dało się tam wejść bez hasła, to będzie hasło coś na zasadzie pewnie 1, 2, 3, spacja, czy nie wiem, coś w tym guście. Hasło w każdym razie podam, żeby... Albo damy hasło, tak, damy hasło, hasło niech będzie rekrutacja.
No.
O, tak, takie będzie hasło na ten kanał, żeby niepowołane osoby nie mogły też wejść, bo to jest jednakowoż taki ochrona antydebilowa.
No, to dobre. <laughs>
<laughs> I
A ty, a ochrona antydebilową to jesteś ty, bo możesz dać bana i się skończy.
to też fakt, to też fakt. I teraz pytanie, jak będzie odbywała się rekrutacja, na jakiej zasadzie? Po pierwsze, na tej arence, którą sklejmował nam Hidden Cloud, czyli właśnie ten właściciel w porozumieniu z nami, dla nas Polaków specjalnie zrobił taką arenę. Właściwie Janusz, Ola wybudowała tą arenę, ale Hidden Cloud ją skopiował, sklejmował, tak żeby można było tutaj walczyć. Jest tutaj normalny warp, Warp Pol Arena. Warp Pol Arena. Także na tej arence będziemy prowadzić rekrutację. Pierwszy etap rekrutacji będzie polegał na tym, że osóbki, które pretendenci do bycia w naszej gildii będą musieli zawalczyć ze mną, z Januszem, bądź AI na serwerze podłoga podłoga AI, jak kto woli. Będą musiały zawalczyć z jednym z nas.
I jeżeli wygra, ma bardzo duże szanse na dostanie się do gildii. Jeżeli nie wygra, nie znaczy, że jego szanse dostania się do gildii są od razu przekreślone momentalnie. To będzie tylko i wyłącznie pierwszy etap.
Hihi.
Drugi etap będzie polegał na jakimś tam, nazwijmy to quiziku, taki mały quiz.
Hihi.
<laughs> Taki mały quiz, który po prostu będziemy zadawali wam pytania, zobaczyć, czy się nadajecie.
<laughs>
Taki krótki teścik, myślę. Tak mniej więcej w ten sposób będzie wyglądała rekrutacja.
Oj, tonę.
Czego będą dotyczyły pytania, jeszcze właściwie sam nie wiem, ale pytanka jakieś na pewno będą. Musimy sprawdzić, czy po prostu czy jesteście w miarę ogarnięci, czy się nadajecie i takie tam pierdoły. Więc moi drodzy, tak będzie wyglądała rekrutacja. Obiecałem robić też poradniki z tej seryjki. Poradniki, jak będować wszystkie magie, jak posługiwać się wszystkimi magiami. Także w komentarzach pod tym odcinkiem możecie pisać, jaką magię chcielibyście zobaczyć, jak się jej używa. Zostawię po kolei wszystkie skille, wszystkie komendy, które będą potrzebne. <laughs> Tworzą frakcję, pozdrowię, żeby tylko być na odcinku. <laughs> To dobre, ciekawe. Śmieszne, śmieszne, nie powiem.
Tyle fejmu.
Także tyle fejmu. Także piszcie w komentarzach, tak jak powiedziałem, jaką magię chcielibyście zobaczyć, poradnik do jakiej magii chcielibyście zobaczyć w najbliższym odcinku.
Ja wiem jaką fajną.
Ja się do tego dostosuję. Fajną, no na pewno fajną. Oczywiście nadmienię, magie są tak, powietrze, ziemia, woda, ogień. Te cztery i ewentualnie chi, ale chi zostawimy sobie na koniec.
Ichi.
Myślę, że chi zostawimy sobie na koniec, bo jeszcze ja będę musiał co po niektóre skille z tego też ogarnąć. Myślę, że w następnych odcinkach będziemy też pokazywali jakieś walki, coś w tym guście, czy może będziemy pokazywali w rekrutację. <clears throat> Znaczy poziom rekrutacji walki rekrutacyjne. To będzie dosyć spoko. W najbliższych odcinkach też pokażemy, jak budujemy naszą bazę, czy jak szukamy miejsca na bazę. To moim zdaniem też będzie dosyć spoko. Jest tutaj jeden mały taki błąd propos tej areny. Konkretnie jest tutaj warp, gdzie wszyscy mogą się tepać. Osobki, które są z Polski, jak i osóbki, które nie są z Polski, a są mendami, zwykłymi mendami, tak jak trafił to się... Jak się ten typek nazywał? Zombie coś tam, tak?
No.
Także są tutaj ludzie różni... O, zabijałem go wczoraj, uważaj, on ma ataki chi, będzie chciał cię pewnie bić. No już cię bije. Czekaj, ja go tutaj zamrożę, kurde, oj. <laughs> Nie pykło. Nie pykło i zaraz będzie chciał mnie pewnie zablokować używanie chi. Fajnie, że się Tomziv przez ciebie zamroziłem. No ale to mniejsza z tym.
Ja nic nie używałem.
Będę musiał pogadać z właścicielem, żeby usunął warpa tutaj i ewentualnie osóbki takie jak ja czy Janusz będziemy tepali was na tą arenkę na czas rekrutacji.
Ewentualnie będziecie mieli dozwolonego set homa tutaj.
No tak.
To jest też taka spoko opcja, bo tepanie się tutaj wszystkich graczy, takich na przykład elementali, czy takich męd, które stąd nie będą chciały wyjść, będzie dosyć uciążliwą sprawą. Także moi drodzy, nie wiem, to chyba na tyle, nie? Bo chciałem do ciebie powiedzieć Borsuk.
No tak.
Jezus Maria, sorry Tomziv, nie chciałem aż tak cię skrzywdzić.
Nie! Moje suby i wyświetlenia!
<laughs> Czekaj, ja tu tego typka obiję.
No i ja jestem w bazie.
Nie zadziałał mi Fire Shots, nie fajnie. Dobra, ale zamroziłem go przynajmniej na chwilę. Także no cóż, jeszcze będę musiał ogarnąć.
To ja i tak przy okazji pokażę komendę, bo wpisuję warp Polarena i...
No to ty przy okazji tam u siebie pokazuj na odcinku, jak się wpisuje Warp Polarena. Tak jak słyszycie, Polarena.
Ale ja na początku myślałem chyba tak samo jak Gryplim, że to jest jakaś polarne coś.
Polarena, tak jakby to... Że to jest co?
Że coś z polarnym związane, że zimowe czy coś, bo pol.
<laughs> Na początku tak myślałem, bo no, to jest jednakowoż, to nie jest jednak polski serwer, więc no nie spodziewałem się czegoś takiego.
No.
A tu Hayden nam sprawił taką bardzo przyjemną niespodziankę. Naprawdę, bardzo miło z jego strony i szczerze powiedziawszy, mimo tego, że ten serwer polski nie jest, proponowaliście, żebym się przeniósł na jakiś serwer. Gościu, typie, kurde, zostaw mnie.
No, biję cię.
Zrobiłem.
Uciekaj, biegaj.
Proponowaliście, żebym przeszedł na jakieś inne polskie serwery, najlepiej non-premium. Na ten moment nie będę się chyba ruszał stąd, bo jest tutaj naprawdę spoko klimacik. I właściciel chce się z nami kontaktować, chce nam jakoś udogadniać grę na tym serwerze, także jak najbardziej na ten moment jest spoko. Typek mnie za chwilę zabije. Bardzo fajnie, tylko szkoda, że ja się z nim nie biję, tylko uciekam. Ale to mniejsza z tym. Hit control. A, typku! <laughs> Tego się nie spodziewałeś, że cię rozmrożę tą kulkę. <laughs> Dobra, nieważne. Także, moi drodzy, jeszcze raz, powtarzam. Rekrutacja odbywa się na naszym TeamSpeaku pokeblokowym. Jeżeli chcecie się dostać, wchodźcie na kanał Rekrutacja do gildii Peugeot Riders, czy rekrutacja do gildii Avatar Imperium, coś takiego będzie mniej więcej nazywa się kanał.
Tak.
Hasło do tego kanału będzie brzmiało rekrutacja.
Jeszcze jedno, żeby nie było też... No. Jeszcze jedno, żeby nie było spamu pod komentarzami. Mikrofonu nie musicie posiadać.
Tak, mikrofon nie jest potrzebny, chodzi o to, żebyśmy po prostu, żebyśmy mogli się z wami jakoś łatwo porozumiewać.
Tylko TS, żebyście mieli.
Tak, tak.
No, tak.
No świetnie, sparaliżował mnie. Sparaliżował mi magię, w tym momencie mnie zabija. No dobra, niech mnie zabija, pieprzyć go.
No. To i tak jest tylko informacyjny odcinek, więc...
Trudno. Tak, to i tak jest tylko informacyjny, ja tu się z nim nie będę tłukł, nie wiadomo jak. Aha, i jeszcze jedna taka mała sprawa. Nie mam pomysłu na deskrypcję, tak jak widzicie, naszej gildii, także możecie pisać deskrypcję opis naszej gildii, jaki możecie zaproponować w komentarzach, tak samo jak i jaką magię chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku.
W poradnikowym odcinku, bo to, że odcinek następny...
No.
To, że odcinek poradnikowy będzie, to nie znaczy, że będzie on następnym odcinkiem. Tego to nie jest pewne.
No tak.
No, sporo tych główek, nie?
O, Gryplim.
W naszej gildii.
No.
Coś piszą, Gryplim podczas nagrania zabił... Będę miał... Aha, okej. No nieważne. Także tak, moi drodzy, to w takim wypadku byłoby chyba na tyle. Bo, no mówię, to przede wszystkim był taki informacyjny odcinek, bo strasznie mnie, ale to koszmarnie mnie maltretowaliście za to, jak dostać się do gildii. Pytaniami, jak dostać się do gildii.
Tak, to było fajne. Wchodzisz i od razu wszyscy: Corbin, dodaj to gildii, Gryplim!
Gryplim, dodaj do gildii, Gryplim, jak dostać się do gildii, Gryplim, Gryplim, Gryplim! Kiedy odcinek? No, tak to wyglądało mniej więcej. <laughs> Oczywiście nie mówię, że jest to coś złego, że wam się ta seria podoba, ale...
No tak.
Chill, chill out, man, chill. Spokojnie, będą odcinki, będą, na pewno będą.
Gryplim nie ma tyle czasu, żeby wszystko w jeden dzień nagrać.
Także moi drodzy. Tak, dokładnie. Także moi drodzy, mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia w jakimś następnym materiale. No i co, na razie i cześć!
No, cześć.